Jedzie logistyk główną drogą w stronę Gastowna.
Nie, nie podnoś go, ty, nie. Co ty robisz? Zostaw go. Niech se leży. Duku, nie podnoś go. Nie, to grot. To...
Kurwa, Gandalf, Moonshine mają czołg, e, jedziemy do Rywusa i Duke'a, chyba że chcesz nas gdzieś indziej, taczka.
Ale czemu ty wysiadłeś?
<laughs> Kurwa, hopa podpierdala.
Aha, już się zrespiliście.
Chłopie!
Mhm.
Poczekaj, mam logistyka.
Znaczy no, nie ma, nie ma...
Jakby coś zaczął strzelać.
Odwołujemy.
Nie ma czołgów teoretycznie, Duku, no.
No ale wiesz, dwa doły też bolą.
Rywus, Duke, jak wy za mną, bo możemy was wymienić po prostu.
Kruszek lewy.
dziesięć. Ty kurwa!
A, nie słyszałem, sorry.
Co to kurwa jest? Mamy Emra Patoła. Zniszczony. Nie, spoko, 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 spoko. Nic nie widzi już na strzał. A raczej zabity.
Kamienczyku za kamieniem, za kamieniem.
O, o.